Zagubić Jezusa. Czy może być coś gorszego? Ty, matko, z całą pewnością odpowiedziałabyś, że nie. Doświadczyłaś bólu zagubienia syna. Szukałaś go z Józefem aż trzy dni, trzy długie dni, które dla ciebie wydawały się być wiecznością.
Ja niestety, Matko, też często gubię Jezusa. Chyba zbyt często i co najgorsze, nieraz nie zdaję sobie z tego sprawy. Dla Ciebie, Matko, to nie było bez różnicy, czy blisko Ciebie jest Jezus, czy Go nie ma. Z bólem serca Go szukałaś, aż odnalazłaś. Maryjo, proszę Cię, daj mi takie pragnienie serca, taką gorliwość, abym zawsze szukała Jezusa, gdy Go zgubię przez grzech i abym umiała Go odnajdywać w świątyni, w sakramencie pokuty i pojednania, w sakramencie Eucharystii.
Daj mi taki sam ból serca, jaki ty i Józef mieliście, szukając Jezusa. Bo obojętność jest czymś strasznym. Obojętność i znieczulica na brak Boga w moim życiu.